13., ale na pewno nie pechowa edycja konkursu Ośmiu Wspaniałych już za nami. Konkurs wygrała Karolina Twardowska, która w pomaganiu innym nie widzi nic niezwykłego.
To nie jest jakieś, nie wiem, niesamowite. Robię to, powiedzmy, od zawsze. O tak mnie wychowali moi rodzice. Zawsze, nie wiem, pomoc czy działalność społeczna była dla mnie czymś normalnym, czymś, co każdy powinien robić. Jakieś włączanie się w tworzenie animacji naszego środowiska jest moim zdaniem całkiem normalną i powinno być powszechną rzeczą.
Karolina wolontariatem zajmuje się już od kilku lat.
Pomagam dziewczynce z domu dziecka. Poza tym jestem wiceprezydentem samorządu szkolnego w szóstym liceum ogólnokształcącym. Prowadzę szkolną gazetę. <laughs> To trudno tak wszystko zebrać. Wcześniej jeszcze byłam w Parlamencie Młodzieży, tak jak już zresztą było wspominane, teraz już skończyła się moja kadencja, także działam raczej na gruncie szkolnym, no i oczywiście w domu dziecka.
Laureatka będzie reprezentować nasze miasto w ogólnopolskiej edycji konkursu w Białymstoku. Konkurs promuje dobro, bezinteresowne pomaganie drugiemu człowiekowi. Skierowany jest do dzieci i młodzieży wyróżniających się nienaganną postawą, wysoką kulturą osobistą oraz empatią.
To jest konkurs, który zawsze niesie za sobą dobro i która by nie była ta edycja, to ona promuje dobro i pokazuje dobro. Ja zawsze powtarzam, jest to najpiękniejszy konkurs dla mnie. Po takim konkursie wychodzę naładowany.
Do tegorocznej edycji konkursu zgłoszono 52 osoby. Zwycięzcami małej ósemki zostali Hanna Zybicka, Julia Świeżewska, Oliwia Kokoszka, Łukasz Chlibiuk, Asia Alberska, Ada Włodarczyk, Julia Kurkiewicz i Weronika Walkiewicz. Laureaci dużej ósemki to Karolina Twardowska, Aleksandra Graczyk, Patryk Rogalski, Iza Sasin, Katarzyna Stępień, Magda Bandera, Natalia Domagała i Paweł Figlarski.
Pokazują taką normalność, pokazują dobro i tym dobrem zarażają innych wokół siebie.